Kętrzyńska grupa Dr. Watt pracuje nad kolejnym teledyskiem. Tym razem rockowcy postanowili nakręcić obrazek do utworu pod tytułem Love and Hate.
Po prostu to jest fajny utwór i padło na ten utwór. Nie ma jakiegoś specjalnego planu, że ten właśnie teraz. Wiesz co, no, jest tu taki element magiczny, to mi się podoba. Jeszcze jak tutaj zaczynaliśmy Romeo i Julia kręcić, to byliśmy duetem. Byłem tylko ja i Paweł Korol. Potem filmowiec, który kręcił, to Artur dołączył na gitarę. No i wiesz, zakręcamy koło. Teraz Artur będzie troszeczkę i za kamerą, i za gitarą.
Zdjęcia kręcone były 6 czerwca w ruinach Starego Młyna w Kętrzynie. Realizacji klipu podjął się Andrzej Frankowski, który z doktorem Wattem pracował już przy teledysku do ballady War.
Nie wiem, co robimy tutaj w ogóle, ja nie wiem, co się dzieje. To jest jakaś chyba parodia, no nie? Łazimy po kętrzyńskich ruinach starych i próbujemy stworzyć jakąś sztukę. Zespół świetny, klimat świetny, pogoda wszystko ładnie dopisuje. Porównywać nie ma co do War'a, ponieważ War był troszeczkę w innych warunkach i z troszeczkę innym składzie robiony. Ten teledysk raczej jest taką formą nie wiadomo jaką, nie wiadomo co to jest. Po prostu jest to teledysk o miłości i nienawiści, co z tego wyjdzie. Nie wiem, zobaczymy, troszeczkę bawimy się w improwizację światłem, które ja osobiście kocham, ponieważ jest zastane, jest takie jakby w naturze, wykorzystuję tam w swojej fotografii.
Efekty pracy już niedługo będzie można podziwiać na stronie Kętrzyńskiej Telewizji Internetowej.
Everyone feels feel like you and me. Inside of your blind heart, waiting for you and she see. Love is your gold. Love is your pain. Love is your cross. Love is your hate.